Witam serdecznie. Płytki położone, klipsy już zdjęte, wanna już obudowana, więc za chwilę będę oklejał podłogę, żeby móc zacząć ściany kłaść. Ja zawsze oklejam podłogę, żeby ją nie zabrudzić, nie zapaćkać, bo później ciężko się to czyści, więc najlepiej jest okleić, bynajmniej ja tak robię. Odnośnie płytek, dlaczego płytki kładę na podłogę wcześniej, a na ścianach później? Jest tylko jeden wyjątek, kiedy na ścianach kładę wcześniej. Jest to wyjątek wtedy, kiedy mamy ogrzewanie podłogowe i posadzka nie została wygrzana. A terminy gonią, więc dlatego najpierw kładę ściany, ale nigdy nie robię tak, że zawsze kładę od drugiej warstwy. Pierwszą warstwę zostawiam na docinkę po położeniu, po wygrzaniu i położeniu na podłogę. Ale to i tak efekt końcowy jest taki, że płytka ścienna nachodzi na płytkę podłogową. Już tłumaczę, dlaczego tak się dzieje. Mamy tutaj płytkę podłogową. Proszę bardzo. Mój sposób to jest taki, że najpierw kładę podłogówkę, później kładę ściany. Nie dość, że mam płaszczyznę już przygotowaną pod równą, pod poziom i po prostu jest ładne ten wykończenie. Kładę płytkę i tutaj idzie silikon. W razie pary wodnej, skraplanie się czegokolwiek, jak woda kapie po silikonie, nie ma możliwości wejścia między szczelinę. Nawet jakby silikon puścił. Ale co w przypadku, kiedy silikon puści, jak jest odwrotnie zrobione, że najpierw kładziemy ściany, a później podłogę. W razie pęknięcia silikonu bądź jakiejś szczeliny, wszystko wchodzi nam w posadzkę. No i niestety nieraz nie zauważymy, że silikon nam pękł i dostaje się tam skroplina, więc no, dla mnie to jest niedopuszczalne po prostu. Dlatego u mnie jest to odwrotnie robione, żeby nic się nie dostało. Nawet licząc na to, że pralka wyleje, czy tam zdążymy zobaczyć, no bo wiadomo, że jak wyleje dużo, no to nie jesteśmy w stanie nic zrobić. Nawet hydroizolacja nam nie pomoże. Ale jeżeli na przykład delikatnie nam coś wyleje, czy z umywalki poleci z syfonu, no to nie ma szans, żeby tam się dostało. Ale w drugim przypadku jest szansa, że się dostanie wszystko pod płytkę.